Cześć, witam Was bardzo serdecznie na kanale Kierunek Zdrowie. Chcę Wam dziś pokazać bardzo szybki i prosty przepis, przykładowy przepis na lunch do pracy albo dla dzieci do szkoły, który zrobimy z placków tortilla. I co chcę Wam powiedzieć na ten temat? Ja przede wszystkim nie uważam, że to jest jedzenie, które powinniśmy codziennie spożywać. Na pewno nie. Ja w momencie, kiedy przestawiałam się na zdrowe odżywianie, lubię, uwielbiałam takie przepisy i często właśnie korzystałam z nich. Kilka lat temu jadałam takie rzeczy. W tej chwili nie jem tych placków, nie lubię, źle się po nich czuję. To nie jest mój w tej chwili już dla mnie dobra opcja, ale wiele osób lubi, wiele osób, dla wielu osób jest to po prostu taki dobry przepis, że, przepis, żeby wejść w zdrowe odżywianie pomału, żeby się przestawić. Jeżeli ktoś lubi i dobrze się po tym czuje, to dlaczego nie? Od czasu do czasu. I to mi, o, to, o ten przepis poprosiła mnie moja córeczka i to w sumie ona zaproponowała, żeby zrobiła jej do szkoły z brązowym ryżem takie zawijańce i dlatego postanowiłam, że nagram Wam ten przepis tutaj również i pokażę, jak ja jej to przygotowałam. To, to jest rzecz, którą, której nie jemy na pewno raz w tygodniu. Ja to może robię dwa, góra trzy razy w roku, nawet nie wiem czy tyle, ale po prostu jako, jako takie uatrakcyjnienie menu. Jeżeli ktoś się, tak jak mówię, dobrze czuje i jest na tym, na tym etapie takiego przejścia w zdrowe odżywianie i chce takie proste, szybkie, a niezbyt skomplikowane i pracochłonne przepisy stosować, to myślę, że to jest fajny pomysł właśnie, żeby zrobić sobie takie wraps. Ja ten przepis zaplanowałam już sobie wcześniej i zawsze zresztą bardzo często tak robię, gdy gotuję ryż albo fasolę, albo kaszę. Często robię tego więcej i zostawiam w lodówce na drugi dzień do innego przepisu. I tak też tutaj zrobiłam. Ugotowałam ryż, który jedliśmy z czymś innym, zostawiłam trochę, żeby właśnie specjalnie zrobić później z warzywami i to podsmażyć. To się wtedy robi błyskawicznie już. Placki kupiłam z pełnoziarniste z razowej mąki. Takie placki też można samemu zrobić, ale tak jak mówię, ponieważ u mnie to ja tego nie jadam i nie stosujemy tego często, więc ja po prostu nie, nie bawię się już w robienie tych placków. Jeżeli ktoś jest fanem i by lubił, to oczywiście zawsze lepiej jest zrobić coś takiego samemu w domu, niż kupować. W każdym bądź razie robi się to później bardzo szybko. Ja podsmażyłam ryż z warzywami, z warzywami takie, takimi, o jakie prosiła mnie moja córeczka, które ona lubi, czyli z zielonym groszkiem, z marchewką i z brokułami. Chwileczkę to przygotowałam, zaraz zobaczycie, jak podsmażyłam to z ryżem, przyprawiłam to odpowiednio, pozawijałam i lunch gotowy. Więc myślę, że, że niektórym przynajmniej części z Was może się przydać taki przepis. Dobrze, koniec gadania, zapraszam w takim razie do oglądania przepisu. <laughs> Trzymajcie się, na razie.
Ja użyłam około półtorej szklanki brązowego ryżu, niecałą szklankę zielonego groszku mrożonego i trochę marchewki, trochę brokułów. Wszystko pokrojone dosyć drobno. I zielony groszek wrzuciłam na wrzątek, tak mniej więcej na trzy minutki. Tak samo dodałam po chwili marchewkę i to też jeszcze tak może trzy minuty, tak żeby się tylko lekko sparzyła. Brązowy ryż na patelni delikatnie podsmażamy, doprawiamy do smaku różnymi przyprawami, które lubimy, dodajemy warzywa i wszystko jeszcze przez chwilę podsmażamy. Tak przygotowany farsz nakładamy na tortillę, zawijamy najpierw boki, a później zawijamy cały placek, tak żeby nam nie powypadało za dużo farszu. Dosyć mocno musimy to dociskać, żeby, żeby później się nam te placki nie rozleciały. Dociskamy jeszcze, żeby, żeby to ładnie wszystko ugnieść. Możemy chwilę poczekać, zanim zaczniemy kroić i kroimy na pół albo na cztery części, zaraz Wam pokażę. Tylko trzeba dosyć ściśle to zawijać, żeby, żeby właśnie nie wypadały nam, żeby później się to nie rozleciało. Tutaj pokażę Wam jeszcze jeden placek, który zawijałam. Jak to właśnie robię, gdy, gdy też za dużo mam farszu, możemy trochę wtedy wyjąć, bo widzimy zawijając, że, że nam się to za bardzo rozwala, że to może nie, docisk- nie możemy docisnąć za mocno właśnie i odkładamy wtedy trochę. I tutaj możemy jeszcze boczki docisnąć, jeżeli nam odstają. No i to wszystko.
Do tego ryżu możemy użyć oczywiście takie warzywa, jakie lubimy. Może to być podsmażona cebulka, pieczarki, papryka, wszystko to, co lubimy, co będzie nam smakowało. Doprawiamy też, możemy dodać trochę sosu sojowego, jeżeli chcemy, żeby to było takie bardziej, no, no właśnie z, z sosem jakimś, bardziej jeszcze doprawione. Także kombinujcie, jeżeli, jeżeli takie przepisy lubicie i sobie doprawiajcie tak, jak lubicie, bo to myślę, że warto od czasu do czasu sobie coś takiego zrobić, gdy szczególnie jak mówicie często i piszecie, nie macie czasu. To jest przepis, który nie wymaga zbyt wiele czasu, trzeba tylko pomyśleć, zaplanować trochę wcześniej i w mig będziecie mieć bardzo dobre zawijańce, które możecie również zrobić z surowymi warzywami. A ja Wam na dzisiaj bardzo serdecznie dziękuję, zapraszam do oglądania następnego przepisu, następnego filmiku. Do zobaczenia, życzę Wam miłego dnia, trzymajcie się, pa pa.